20 marca 1921 roku na Górnym Śląsku odbył się plebiscyt. We wszystkich gminach na terenie dzisiejszych Piekar Śląskich mieszkańcy zdecydowanie opowiedzieli się za przynależnością do państwa polskiego. Najwięcej, bo aż 90% głosujących poparło Polskę na terenie Kozłej Góry.
Po trzecim Powstaniu Śląskim Rada Ambasadorów dokona ostatecznego podziału terenu Górnego Śląska. Piekary wraz z przyległymi gminami przyłączono do Polski. Stały się one osadami granicznymi. Najbliższym sąsiadem Piekar był Bytom, który pozostał po niemieckiej stronie.
Symboliczny moment połączenia Piekar Śląskich z Polską nastąpił 26 czerwca 1922 roku.
W 1932 roku rozpoczęto sypanie Kopca Wyzwolenia, największego pomnika upamiętniającego walki powstańcze w latach 1919-1921. Usypano go w 1937 roku, czyli w 250. rocznicę przemarszu polskich husarii króla Jana III Sobieskiego pod Wiedeń oraz w 15. rocznicę przyłączenia Górnego Śląska do Polski.
Na pamiątkę tego wydarzenia założono Złotą Księgę Kopca Wyzwolenia, do której wpisało się kilkaset osób i organizacji biorących udział w jego powstaniu.
Dziś kopiec w Piekarach Śląskich jest jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc, odbywa tam się wiele wydarzeń.